Siema, mam pytanie. Czy u was też tak jest, że jeżeli chcecie oddać książkę do biblioteki, to zamiast oddać, to zastajecie bibliotekę zamkniętą? Chociaż przez to, że jest przerwa dla ucznia, to wtedy uczeń może oddać, a powinno być otwarte, bo jest 11:38, a jest do 13:45, a nie można oddać książki żadnej, ponieważ nie ma nikogo. To jest skandal, że wtedy, kiedy akurat uczeń ma lekcję, to wtedy jest otwarte, a jeżeli jest przerwa dla ucznia, to wtedy nie jest otwarte. Napiszcie w komentarzach, czy w waszej części Polski, czy gdziekolwiek na świecie też tak jest, bo to jest skandal. Naprawdę się mocno wkurzyłem, że nie mogę oddać Oskara i Panią Różę, której w ogóle nawet nie czytałem.